Usiądź wygodnie i rozejrzyj się dookoła. Zobacz, jak tu pięknie i spokojnie. Pozwól, aby twój oddech wpadł w naturalny rytm. Oddychaj. Przy wdechu wyobraź sobie, jak napełnia cię poczucie wolności, jasności i ulgi. Wraz z wydechem wypuść strach i napięcie. Za chwilę nadejdzie czas, by wrócić do siebie. Jesteś spokojny, lekki i gotowy na swoje życie.